Teraz szampon koloryzujący Palette został wzbogacony o dodatkowe składniki pielęgnacyjne. Dobrze znane kolory Palette, ale więcej elastyczności i dodatkowa troska o twoje włosy. Nowa Palette ze składnikami pielęgnacyjnymi jest teraz łatwiejsza w użyciu. Palette. Wyjątkowy połysk i naturalne kolory. Palette. Sekret pięknych włosów. Delikatne, lśniące odcienie to szampon koloryzujący Palette. Nowość, farba w kremie Palette. To piękne, niezmywalne kolory, które doskonale ukrywają siwiznę. Nowa farba w kremie Palette. To trwałe kolory i jedwabisty połysk. Teraz bogactwo pięknych kolorów i ochrona włosów. Nowa farba Palette i szampon koloryzujący Palette. Sekret pięknych włosów firmy Schwarzkopf. Czy znasz sekret pięknych włosów? To szampon koloryzujący Palette. Teraz także dwa nowe, fascynujące odcienie. Głęboki, ciemny mahoń oraz ognisty tycjan. Szampon koloryzujący Palette. Sekret pięknych włosów. Schwarzkopf. Przede wszystkim piękne włosy. Nowe odcienie farby do włosów Palette. Fascynujące barwy i cudowny połysk. Farba Palette ciemny bordo. Ekscytujący, elegancki styl. Farba Palette miedziany mahoń. To ciepły, wiosenny kolor. Dwa nowe odcienie farby Palette. Palette. Sekret pięknych włosów firmy Schwarzkopf.
Mam dość koloryzacji, która niszczy włosy.
Mam dla ciebie doskonałe rozwiązanie. Delikatny szampon koloryzujący Palette, który nada twoim włosom piękny, naturalnie lśniący kolor i pokryje pierwsze siwe włosy.
Jaki piękny kolor, jakie delikatne działanie. W końcu jestem naprawdę zachwycona kolorem moich włosów. Każdy to zauważy.
Szampon koloryzujący Palette. Naturalne kolory, delikatne działanie. Firmy Schwarzkopf.
Moje włosy siwieją i są bez wyrazu. Potrzebuję farby, która je trwale pokryje.
Czy mogę ci coś doradzić? Wypróbuj farbę Palette. Trwały kolor, który skutecznie kryje siwiznę. Farba Palette to delikatny krem, który nie niszczy włosów.
Jaki piękny połysk. To wspaniałe uczucie tak pięknie wyglądać.
Palette. Farba do włosów w kremie. Trwałe kolory pełne ekspresji. Firmy Schwarzkopf.
Szukam farby, która trwale ukryje siwiznę.
Czy mogę ci coś doradzić? Wypróbuj farbę Palette. To piękne kolory, które skutecznie pokrywają siwe włosy.
Jaki piękny połysk! To za wspaniałe uczucie!
Palette. Farba do włosów w kremie. Trwałe kolory pełne ekspresji. Rozjaśnij swoje życie. Teraz dwa nowe odcienie Palette. Jasnozłoty blond i superjasny blond. Firmy Schwarzkopf. Nowość. Lakier do włosów Palette Vital. Utrwalona fryzura, włosy miękkie w dotyku.
Mam dość koloryzacji, która niszczy włosy.
Mam dla ciebie delikatny szampon koloryzujący Palette, który nada twoim włosom piękny kolor i pokryje pierwsze siwe włosy.
Jaki piękny kolor, jakie delikatne działanie. Wyglądam świetnie. Każdy to zauważy.
Szampon koloryzujący Palette. Naturalne kolory, delikatne działanie. Teraz nowe odcienie Palette. Złota miedź i ciemna czekolada. Kolory pełne delikatności. Firmy Schwarzkopf.
Czy nie ma sposobu, aby ułożyć fryzurę, nie sklejając włosów?
Wypróbuj nowość Palette, lakier do włosów z kompleksem B trzy. Utrwali on wymarzony kształt twojej fryzury, zachowując jej naturalny wygląd.
Niewiarygodne! Nareszcie czuję miękkość włosów, a nie lakier.
Lakier do włosów Palette. Utrwalona fryzura, włosy miękkie w dotyku. Nowość firmy Schwarzkopf.
Szukam farby, która trwale ukryje siwiznę.
Czy mogę ci coś doradzić? Wypróbuj farbę Palette. To piękne kolory, które skutecznie pokrywają siwe włosy.
Jaki piękny połysk! To za wspaniałe uczucie!
Palette. Farba do włosów w kremie. Trwałe kolory pełne ekspresji. Odkryj kasztan i ciemny mahoń. Dwa nowe, klasyczne odcienie Palette. Firmy Schwarzkopf.
Szukam farby, która trwale ukryje siwiznę.
Czy mogę ci coś doradzić? Wypróbuj farbę Palette. To piękne kolory, które skutecznie pokrywają siwe włosy.
Jaki piękny połysk! To za wspaniałe uczucie!
Palette. Farba do włosów w kremie. Trwałe kolory pełne ekspresji. Odkryj kasztan i ciemny mahoń. Dwa nowe, klasyczne odcienie Palette. Firmy Schwarzkopf.
Moje włosy siwieją i są bez połysku. Nie mogę tak wyglądać.
Czy mogę ci coś doradzić? Spójrz jeszcze raz. Ulepszona farba do włosów Palette z formułą C plus pielęgnuje teraz twoje włosy podczas farbowania.
Piękny, trwały kolor i żadnych siwych włosów.
Nowa farba do włosów Palette. Twój wybór kolorów firmy Schwarzkopf. Teraz są kolory, które pokochasz ty i twoje włosy. Każdy produkt Palette zawiera unikalną formułę C plus, która pielęgnuje włosy podczas koloryzacji. Palette Instant Color. Żywe kolory, które się zmywają. Szampon koloryzujący Palette. Fascynujące kolory, delikatne działanie. Farba do włosów Palette. Trwałe kolory pełne ekspresji. Nowe produkty Palette. Twój wybór kolorów firmy Schwarzkopf. Czy jesteś zadowolona z koloru twoich włosów?
Siwieją i są bez połysku. Nie mogę tak wyglądać.
Chcesz to zmienić? Spójrz teraz. Nowa, lepsza niż kiedykolwiek farba do włosów Palette z formułą C plus. Pielęgnuje twoje włosy podczas farbowania.
Fantastyczny, pełen blasku kolor i żadnych siwych włosów.
Nowa farba do włosów Palette. Twój wybór kolorów firmy Schwarzkopf. Na czym polega sekret tej niewiarygodnej czerwieni, fascynującej intensywności koloru, doskonałego pokrycia siwych włosów i tak długotrwałego efektu? Ten sekret to farba do włosów Palette z witaminą C.
Czy nie nadszedł czas, aby Palette stała się także twoim sekretem?
Farba do włosów Palette. Twój wybór kolorów. Teraz dwa nowe odcienie. Rubinowa czerń i ciemny fiolet. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Palette proponuje również szampony koloryzujące, delikatna koloryzacja bez amoniaku, pełne blasku kolory i pokrycie pierwszych siwych włosów. Kolor utrzymuje się do dwudziestu czterech myć. Teraz dwa nowe odcienie. Szampony koloryzujące Palette firmy Schwarzkopf.
On uważa, że jestem wyjątkowa. Kocha moje usta, moje oczy, moją figurę, ale nigdy nie wspomina o kolorze moich włosów.
Moja rada? Zmień kolor włosów na wyjątkowy. Wypróbuj nową paletę Deluxe. Zapewnia ona wyjątkową pielęgnację dzięki ekstraktom z pomarańczy. Pierwsza pielęgnacyjna farba do włosów z serii Palette. Kolor tak intensywny.
Tak pełen blasku. Tak wyjątkowy.
Palette Deluxe. Twój wybór kolorów. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Już kilka milionów kobiet w Polsce zaufało farbie Palette. Nie bez powodu. Palette z witaminą C zapewnia intensywny, trwały kolor, doskonałe pokrycie siwych włosów oraz pielęgnację, której potrzebujesz. Palette. Twój wybór kolorów firmy Schwarzkopf. Tylko teraz specjalna oferta promocyjna Palette na dziesięciolecie firmy Schwarzkopf w Polsce.
One mają taki piękny kolor włosów, intensywny i pełen blasku. Nie to co mój.
Zaufaj sprawdzonej farbie do włosów Palette z unikalną formułą C plus, która zapewnia intensywny i trwały kolor.
Z Palette nam do twarzy.
Farba do włosów Palette, najczęściej wybierana przez kobiety w Europie. Schwarzkopf, profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Teraz Palette proponuje większą głębię koloru, plus więcej trwałości, plus większą intensywność czerwieni. Nowa seria Palette Color Plus firmy Schwarzkopf.
On uważa, że jestem wyjątkowa, ale nigdy nie wspomina o kolorze moich włosów.
Moja rada? Zmień ich kolor na wyjątkowy. Wypróbuj Palette Deluxe. Zapewnia ona wyjątkową pielęgnację dzięki ekstraktom z pomarańczy. Kolor tak intensywny.
Tak pełen blasku. Tak wyjątkowy.
Palette Lux. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla...
Dziś wieczorem muszę wyglądać wyjątkowo. Tylko co zrobić z tym kolorem włosów?
To żaden sekret. Miliony kobiet już wiedzą, bo zaufały marce Palette. Palette Deluxe Prestige Collection z ekstraktami z pomarańczy nadaje kolor pełen blasku.
I pielęgnuję włosy. Tak lśniące, tak odżywione.
Nowa Palette Deluxe Prestige Collection firmy Schwarzkopf.
Kolor moich włosów znowu wyblakł.
Wypróbuj lepszą niż kiedykolwiek Palette. Nowa farba do włosów Palette z systemem Color Protecting chroni kolor Twoich włosów tydzień, po tygodniu i jeszcze dłużej. Dzięki temu Twoje włosy mają niewiarygodnie intensywny kolor, który utrzymuje się dłużej niż myślałaś.
Kolor tak intensywny jak pierwszego dnia.
Nowa Palette z systemem Color Protecting. Twój wybór kolorów. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Tak słomiany. Zupełnie jak kolor moich włosów.
Mój sposób na łagodną i delikatną koloryzację? Nowość Palette Permanent Natural Colors z naturalnym wyciągiem z aloesu. Pielęgnuje i chroni Twoje włosy, aby kolor był tak naturalny i delikatny, a zarazem długotrwały i intensywny.
Słomiany kolor to już przeszłość.
Nowa Palette Permanent Natural Colors firmy Schwarzkopf.
Tak intensywne kolory i ta miękkość kaszmiru. A moje włosy?
Twoje włosy też mogą wyglądać jak kaszmir. Odkryj sekret nowej Palette Deluxe. Pierwszy produkt do koloryzacji z cennymi proteinami kaszmiru zapewnia intensywną pielęgnację. Nadaje włosom zmysłowy kolor i uwodzicielski blask na wiele tygodni. Tak miękkie, że chcesz dotknąć.
Luksus, jaki daje kaszmir.
Nowa Palette Deluxe z kaszmirem. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Tak słomiany. Zupełnie jak mój kolor.
Mój sposób na łagodną koloryzację? Nowość Palette Permanent Natural Colors z naturalnym wyciągiem z aloesu. Aby kolor był tak naturalny i delikatny, a zarazem długotrwały i intensywny.
Słomiany kolor to już przeszłość.
Nowa Palette Permanent Natural Colors firmy Schwarzkopf. Nowość Palette Color Effect. Tak łatwa w użyciu. Twoje naturalnie wyglądające pasemka. Wypróbuj nową Palette Color Effect firmy Schwarzkopf.
Szukasz naturalnego odcienia blond?
Nowość firmy Schwarzkopf. Czyste blondy Palette. Dzięki technologii Anti-Orange Tone nadają włosom czysty odcień blond bez cienia miedzianych refleksów. Nowość. Czyste blondy Palette Permanent Natural Colors
firmy Schwarzkopf. Chcę idealnego koloru i intensywnej pielęgnacji.
Nowość firmy Schwarzkopf. Palette Permanent Natural Colors. Teraz w każdym opakowaniu maseczka. Pielęgnacja i połysk z aloesem. Dodatkowa porcja pielęgnacji.
Idealny kolor i zadbane, lśniące włosy. Palette Permanent Natural Colors z maseczką pielęgnacja i połysk firmy Schwarzkopf.
Tak intensywne kolory i ta miękkość Kaszmiru. A moje włosy?
Też mogą wyglądać jak kaszmir. Palette Deluxe z cennymi proteinami kaszmiru zapewnia intensywną pielęgnację. Nadaje włosom zmysłowy kolor i uwodzicielski blask. Tak miękkie, że chcesz dotknąć. Palette Deluxe z kaszmirem. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Tak intensywne kolory i ta miękkość kaszmiru. A moje włosy?
Twoje włosy też mogą wyglądać jak kaszmir. Palette Deluxe z cennymi proteinami kaszmiru zapewnia włosom intensywną pielęgnację. Nadaje im zmysłowy kolor i uwodzicielski blask. Tak miękkie, że chcesz dotknąć. Palette Deluxe z kaszmirem. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Schwarzkopf numer jeden. Teraz promocja. Satysfakcja gwarantowana lub zwrot pieniędzy.
Kolor moich włosów znowu wyblakł.
Wypróbuj lepszą niż kiedykolwiek Palette. Farba do włosów Palette z systemem Color Protecting chroni kolor Twoich włosów tydzień, po tygodniu i jeszcze dłużej. Dzięki temu Twoje włosy mają niewiarygodnie intensywny kolor.
Kolor tak intensywny jak pierwszego dnia.
Palette z systemem Color Protecting firmy Schwarzkopf. Odkryj aksamitną zmysłowość fascynujących odcieni brązu. Nowa linia Palette Aksamitne Brązy.
Szukasz przeżyć X X L? Tylko kolor X X L dostarczy uczuć w wymiarze X X L. Prosta odpowiedź. Palette Kolor X X L. Ekstremalna intensywność, ekstremalny połysk, luksus trwałości koloru. Idź na maksa. Palette Kolor X X L firmy Schwarzkopf.
Dlaczego zrobienie dwukolorowych pasemek musi być tak skomplikowane?
Jest łatwiejszy sposób. Innowacyjna Palette Blond dwukolorowe pasemka z podwójnym aplikatorem. Dwukolorowe pasemka podczas jednej aplikacji. Łatwy sposób na piękne włosy. Palette Blond dwukolorowe pasemka.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. To piękne, kiedy miłość jest wierna i trwała. Nie mogę tego powiedzieć o mojej farbie.
Sekret wiernego i długotrwałego koloru tkwi w pielęgnacji. Innowacja. Nowa farba Palette z naturalnym olejkiem z pomarańczy. Doskonała pielęgnacja podczas koloryzacji. Tak intensywny, tak pełen blasku. Żaden kolor nie jest trwalszy.
Nareszcie kolor, który jest mi wierny. I nie tylko kolor.
Nowa Palette Intensive Color Cream. Twój wybór kolorów.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Patrzcie, jakie modne kolory włosów. Moje ciemne włosy trudno tak ufarbować.
Teraz jest sposób nawet na ciemne włosy. Innowacja firmy Schwarzkopf Palette Radiance. Rozjaśnia i koloryzuje podczas jednej aplikacji. Najmodniejsze kolory.
Nawet do ciemnych włosów.
Palette Radiance.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
O, jaki naturalny, zdrowo wyglądający kolor.
A mój? Co ona ma, czego ja nie mam?
Odkryj najbardziej naturalne kolory Palette Natural Colors z systemem podwójnej pielęgnacji. Krem koloryzujący z aloesem nadaje kolor, nawilża i chroni włosy przed zniszczeniem, a wyjątkowa maseczka nadaje farbowanym włosom połysk. Trwały, naturalnie wyglądający kolor i włosy lśniące jak nigdy dotąd.
Teraz też to mam.
Nowa Palette Natural Colors.
Schwarzkopf, profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Tak intensywne kolory i ta miękkość kaszmiru. A moje włosy?
Też mogą wyglądać jak kaszmir. Palette Deluxe z cennymi proteinami kaszmiru zapewnia intensywną pielęgnację. Nadaje włosom zmysłowy kolor i uwodzicielski blask. Tak miękkie, że chcesz dotknąć. Palette Deluxe z kaszmirem.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Wyjątkowa kolekcja brązów Palette Deluxe Gold Gloss Browns z efektem złocistego blasku. Brązy o luksusowym połysku tak cenne jak prawdziwe złoto.
Firmy Schwarzkopf.
Tak intensywne kolory i ta miękkość kaszmiru. A moje włosy?
Też mogą wyglądać jak kaszmir. Palette Deluxe z cennymi proteinami kaszmiru zapewnia intensywną pielęgnację. Nadaje włosom zmysłowy kolor i uwodzicielski blask. Tak miękkie, że chcesz dotknąć. Palette Deluxe z kaszmirem. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Nowa luksusowa złota kolekcja. Palette Deluxe Gold Gloss Blondes z efektem złocistego blasku. Blondy o złotym połysku. Fascynujące jak prawdziwe złoto.
Firmy Schwarzkopf.
Jaki piękny kolor włosów i ten luksusowy połysk. Co ona ma, czego ja nie mam?
Wypróbuj nową luksusową paletę Deluxe z proteinami kaszmiru i ekstraktem z pereł zapewniającą intensywną pielęgnację. Efekt? Kolor lśniący jak nigdy dotąd i włosy miękkie w dotyku. Długotrwały, intensywny, luksusowy kolor.
Z Palette Deluxe moje włosy są moją najpiękniejszą biżuterią.
Nowa Palette Deluxe.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Jaki naturalny, zdrowo wyglądający kolor. A mój?
Sięgnij po Palette Natural Colors z podwójną dawką aloesu chroniącego włosy przed zniszczeniem oraz maseczką nadającą połysk. Naturalnie wyglądający kolor, więcej blasku Palette Natural Colors.
i żadnych uszkodzeń. Schwarzkopf sto jedenaście lat. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Szukasz wspaniałych brązów? Wypróbuj nową paletę Brown Richness z masłem kakaowym. Tylko teraz wszystkie odcienie Palette Natural Colors w supercenie.
Jaki intensywny, złociście lśniący kolor włosów. Co ona ma, czego ja nie mam?
Polecam nową paletę Golden Gloss ze złocistymi refleksami, która nadaje włosom atrakcyjny, długotrwały kolor. Tak złocisty blask, że lśni nawet w ciemności.
Palette Golden Gloss zamienia noc w dzień.
Nowa paleta Intensive Color Cream Golden Gloss.
Schwarzkopf sto jedenaście lat. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Jaki intensywny, złociście lśniący kolor włosów. Co ona ma, czego ja nie mam?
Polecam paletę Golden Gloss ze złocistymi refleksami, która nadaje włosom atrakcyjny, długotrwały kolor. Tak złocisty blask przyciąga wszystkie spojrzenia.
Palette Golden Gloss.
Schwarzkopf, sto jedenaście lat. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Wypróbuj Palette Intensive Color Creme. Tylko teraz w super cenie.
Jaki piękny kolor włosów i ten luksusowy połysk. Co ona ma, czego ja nie mam?
Wypróbuj luksusową paletę Deluxe z proteinami kaszmiru i ekstraktem z pereł. Efekt kolor lśniący jak nigdy dotąd i włosy miękkie w dotyku.
Moje włosy są moją najpiękniejszą biżuterią.
Palette Deluxe.
Schwarzkopf, sto jedenaście lat. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Odkryj nową paletę Deluxe Dark Pearls. Wyjątkowy ciemny kolor i luksusowy połysk tak drogocenny jak czarne perły. W trzech wspaniałych odcieniach.
Halo?
Niespodzianka. Będę za dziesięć minut.
Za dziesięć minut? A kolor moich włosów?
Zastosuj najszybciej działającą paletę. Palette dziesięć minut kolor. Koloryzacja tylko w dziesięć minut. Zauważalnie mniej uszkodzeń włosów. Intensywny, długotrwały kolor i zdrowy połysk. Mmm, wyglądasz wspaniale.
W jedyne dziesięć minut.
Palette dziesięć minut kolor.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Zmień kolor na modny blond.
Odkryj nowe chłodne odcienie blond od Palette z formułą przeciw żółtawym tonom i niezwykłym kryształowym blaskiem. Palette Cool Blondes. Trzy chłodne odcienie blond.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Zmień kolor na modny blond.
Odkryj nowe chłodne odcienie blond od Palette z formułą przeciw żółtawym tonom i niezwykłym kryształowym blaskiem. Palette Cool Blondes. Trzy chłodne odcienie blond.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Mój kolor włosów jest tak cenny. Lśni jak platyna.
Wypróbuj Platinum Collection od Palette Deluxe. Luksusowy blond o blasku platyny, bez żółtych tonów. Palette Deluxe Platinum Collection.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Wow! Jej lśniący kolor jest pełen świetlnych refleksów. Co ona ma, czego ja nie mam?
Dodaj blasku swoim włosom dzięki Palette Color and Gloss, delikatnej koloryzacji bez amoniaku. Formuła o zapachu owoców z olejkiem z orzechów makadamia nadaje włosom niezwykły lśniący kolor i wyzwala ich wspaniały blask pełen świetlnych refleksów.
Tak lśniący. Mój kolor bez amoniaku. Palette Color and Gloss. Palette numer jeden w Europie. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. O, znów farbowałaś włosy?
Pewnie. I moje włosy wyglądają świetnie.
Innowacja w koloryzacji. Nowa Palette Permanent Natural Colors z mniejszą ilością amoniaku. Formuła z odżywczym kolagenem morskim pielęgnuje podczas koloryzacji, by włosy były mocne, wyglądały zdrowo, a kolor był pełen blasku, kiedy tylko chcesz.
Nowy kolor wiele zmienia.
Nowa Palette Permanent Natural Colors.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Na program zaprasza Schwarzkopf, stylista fryzur i oficjalny sponsor konkursu. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Więcej koloru, więcej pielęgnacji. Palette Intensive Color Cream. Potrójny system pielęgnacji zapewnia więcej pielęgnacji niż kiedykolwiek.
Wow!
Nowa Palette Intensive Color Cream. Teraz odcienie Pure Blondes, które pozostają blond. Wypróbuj nowe Palette Pure Blondes.
Szukasz inspiracji w palecie modnych odcieni? Ja znalazłam. Stworzone przez Palette, eksperta w koloryzacji włosów. Numer jeden w Europie. Modne, długotrwałe i intensywne kolory w wielu inspirujących odcieniach. Tak jak lubię. Palette Intensive Color Cream.